Jeżeli natomiast idzie o sprawy krajowe, ja muszę powiedzieć, że mnie bardzo niepokoi. Nie jestem szczególnie zadowolona z tego, że pani premier Bieńkowska jedzie do Brukseli. Dlaczego Tusk postawił na Bieńkowską, pisze Gazeta Wyborcza. W ogóle mam takie wrażenie, że mówienie o tym, że dlatego, że jest kobietą, a nowemu szefowi komisji Junckerowi brakowało kobiet, to jest chyba takie dezawuowanie dorobku i możliwości pani wicepremier Bieńkowskiej. Ja uważam, że w Polsce jej będzie bardzo, bardzo brakować. Ja rozumiem, że po tych latach 7, bo już 7 lat jest i ministrem rozwoju, i wprowadza te unijne fundusze do Polski i teraz na stanowisku wicepremiera, kiedy tak łatwo krytykowano ją za rzeczy, które były prawdziwe i za które nie powinno się jej krytykować, może mieć trochę dość polskiej polityki, ponieważ wiele poważnych osób ma dość takiej polityki w polskim wydaniu, ale ja uważam, że dla rządu, dla sprawnego realizowania tej kolejnej perspektywy budżetowej odejście wicepremier Bieńkowskiej w tej chwili z rządu jest wielką stratą. Wydaje mi się, że można było, jeżeli już potrzeba było kobiet, jest Danuta Hübner, która jest bardzo biegła, tak samo zresztą w polityce regionalnej, więc będzie mogła objąć nowy resort. Też nie jestem przekonana, bo tak wydaje mi się, chwalimy się tym ewentualnym komisarzem do spraw rynku wewnętrznego, ale jeżeli z tego ma zostać wyjęty cały wielki obszar finansowy, to być może to, o czym mówi Rzeczpospolita, że w tej tece dodatkowo znajdzie się taki rodzaj koordynacji kilku, tak to przynajmniej czytam, jak się nieoficjalnie w Rzeczpospolitej, to redaktor Anna Słojewska z Brukseli, dowiadujemy, że możliwe jest przyznanie Bieńkowskiej stanowiska komisarza koordynatora, czyli takiego, który nadzoruje horyzontalnie kilka dziedzin, że taki właśnie jest pomysł przewodniczącego Komisji Junckera na usprawnienie działalności Komisji Europejskiej.
jej upolitycznienie, no to może rzeczywiście to by trochę rekompensowało. Mnie się wydaje, że w tym rządzie, w tej sytuacji, kiedy podpisuje się kontrakty regionalne, kiedy je trzeba będzie realizować. Mnie w każdym bądź razie jest bardzo żal, że pani premier Bieńkowska wyjeżdża z Polski i że wyjeżdża do Brukseli. Może trzeba było trochę inaczej poszukać.